Witam Was Marek, witam Was szeryf internetu. Słuchajcie, dzisiaj dostałem taką krótką informację od dziennikarza portalu łazarz.pl, pana Janusza Ludwiczaka, o tym, że portal organizuje taki plebiscyt na najważniejsze wydarzenie, jakie zdarzyło się na Łazarzu w roku 2012. I oczywiście poinformował mnie, co sprawiło mi, nie ukrywam, dużą przyjemność, że również wydarzenia związane z moją walką z złodziejami sklepowymi nawiedzającym, działający wówczas sklep Mikrus, też zostały umieszczone na liście zdarzeń ważnych w 2012 roku. Będę Wam wdzięczny, jeżeli wejdziecie na portal Łazarz 2012. Ja w opisie tego filmu, tego vlogu umieszczę Wam link. Będę Wam wdzięczny, jeżeli zapoznacie się z wydarzeniami, jakie są na liście plebiscytu. I jeżeli uznacie, że ta akcja szeryfa internetu miała jakieś znaczenie, była ważna Waszym zdaniem, to oczywiście będę wdzięczny za to, że oddacie głos na akcję szeryfa internetu. Mówię, będę Wam wdzięczny, bo oczywiście zostawiam Wam naprawdę swobodę decyzji. Jeżeli uważacie, że będziecie uważać, że któraś z innych rzeczy tam wymienionych jest ważniejsza, to ja na pewno się na swoich widzów nie obrażę, ponieważ taka jest reguła demokracji i coś, co mnie wydaje się bardzo ważne, może być inaczej odbierane przez zupełnie inne osoby, co zresztą jest bardzo logiczne, bardzo mądre. Więc wejdźcie na ten portal, jeżeli Was coś zainteresuje, oddajcie swój głos. To dla mnie jest o tyle ważne, że jeżeli zaczniecie oddawać te głosy na jakieś tam wydarzenia, to będzie to znaczyło, że zaczynacie się interesować tym, co się dzieje wokół Was. A to jest dla mnie bardzo ważne, bo jak Wam zawsze podkreślałem, takim prawdziwym celem szeryfa internetu to nie jest stworzenie postaci jakiegoś takiego macho, który, nie wiem, biega gdzieś tam po zakamarkach i szuka, kurczę, wszystkich złodziei, bandziorów i nie wiem, czegoś tam jeszcze, ponieważ to tak naprawdę należy do policji. Ja chciałbym tylko po prostu policji przypominać o tym, Że powinni dbać o nasze bezpieczeństwo. Zresztą nie tylko policji, bo to działania policji są jakby wykonywaniem pewnych ustaw, pewnych przepisów prawa, które ustalają politycy. Więc tak, w pierwszej kolejności chciałbym o tym przypominać politykom, potem samorządowcom, a na końcu policji. Ale chciałbym przypominać, nie chciałbym ich wyręczać w pracy, tylko chciałbym im przypominać wszystkim, po co są. Natomiast ideą szeryfa internetu jest to właśnie, żeby tworzyła się więź obywatelska, żebyśmy czuli się współgospodarzami miasta, gminy, sołectwa. To jest ta moja idea. Więc jeżeli będziecie wchodzić, będziecie oglądać, będzie to właśnie świadczyło, że idea szeryfa internetu powoli się spełnia. Cześć, pozdrawiam was serdecznie.